Pięćdziesiąt razy.
Jest, chodź zobacz.
Poczekaj.
Przestań, bo to wszystko słychać, to. Jest, przestań, bo to wszystko słychać, to. Cicho! No dobra. Jest, przestań, bo to wszystko słychać, to. Dobra, to, za to zaczynamy. No dobra. Jest, przestań, bo to wszystko słychać, to. Dobra, to, za to zaczynamy. Okej. Więc mamy Minecrafta, <laughs> jej! Siema Peter Games. Okej. Siema Pi-
Mamy Minecrafta, jej! Siema Peter Games.
Okej. Witaj na streamie.
Mamy Minecrafta, jej! Siema Peter Games.
Witaj na streamie. Czekaj, bo mi się tu trochę zacina. Czekaj, bo mi się tu trochę zacina. No siema, siema, siema. Dobra. To tutaj tworzymy nowy świat. To, y, będę tak streamował. Będę tak streamował, y, nie wiem. Ym, co tydzień postaram się tak w weekendy. O, siema, siema sąsiedzie. Je- y, U, u nas jest dobrze. Sobie teraz streamuję. Tak, ciebie też pozdrawiam, Peter Games. Pozdrowienia tam. Ym, y, to co? Kurde. Y, dawać keep inventory? Czy lepiej nie? Halo? Ktoś tam pisze. Tak, już go pozdrowiłem. Pozdrawiam Kubsona. Kubsona. Y, No dobra, to ja nie wiem. Jeden z was daje keep, drugi nie. Chyba, chyba dam, bo tyle ile ja tam ginę, to... Łącz. Gotowe. Stwórz nowy świat.
Mm. Mm.
No, PogChamp, tak.
Coś mi... Co jest?
Zacznijcie notować. Na pewno mają plan,
Coś... Yy... Coś tu się...
ale jeśli odetnie linię, to się nie da.
Coś tu się przycięło. Ej! Ej! Ej, nie! Nie! Ja kupię, odwołaj to!
Pamiętasz Puść
Ale lagi. Strasznie laguje.
Bez paniki, wracajcie do pojazdów. Zachowajcie spokój, bez paniki. Wracajcie do pojazdów i do domu.
U was też są takie lagi?
Moim ojcem był kapitan George Stacy. Pamiętam, co kable rozruchowe i drut miedziany. Mówię głośniej?
Ale dobra, mamy świat. Ja tu trochę zmienię o tako, bo to...
Dlatego miałam
Um, render zasięg na dziesięć czanków. Od razu le lekko lepiej jest, tak? Dobra, jeszcze da się przeżyć.
Agregaty nie chcą się włączyć. Potrzebujemy respiratora. Są na baterii.
A i sorry, że tak trochę błędów mówię, bo mam lekką wadę wymowy. Ostatnio mi się taka władowała do paszczy. Więc tak, jak to w ogóle pierwszy mój stream na laptopku. Specjalnie po to instalowałem aż dziesięć dni O B S-a. Jak widzicie, mam własnego skina.
Wieża, co się tam dzieje? Dwa samoloty na kursie z wieżą. Czas do zdarzenia? cztery i pół minuty.
Za późno.
I już cały seed gotowy.
I teraz odbieram to, co moje.
O, tam sobie pszczoła lata.
Na nich będę Bogiem.
Ym, ja mam sobie tego streama otworzonego na swoim telefonie i widzę, że u was to lekko laguje.
Na więcej cię nie stać.
A i tak, tak. O B S jest bardzo dobry, lecz lekko zacina, bo ten... Bo ja złe ustawienia dałem, bo jeszcze początkowy jestem, się uczę. Ale obiecuję, że na następnych kilku streamach... Znaczy, postaram się zrobić tak, że
Dajesz się?
za kilka streamów to w ogóle...
O B S jest bardzo dobry, lecz lekko zacina, bo ten... Ja
Dzięki, Gwen Stacy.
Na następnym streamie jeszcze może będzie lagowało, ale na następnych dwóch już powinno być dobrze.
Tylko miej środek kości.
What? O, ślepy jestem. Tam był uszkodzony portal, a ja go nie widziałem.
Nie cierpię tego kawałka.
I sorry, że tak mało <laughs> mówię. Czytam czat. Czytam czat, ja czytam czat. Spokojnie, uspokój się. Ja czytam, tylko po prostu trochę mało, bo muszę się na grze też skupić. Czemu nie było złotych narzędzi?
Nie do samochodu.
Szukaliście mnie.
Zabijam cię, uciekaj. Sam chcesz wojować? Tylko ja wiem, jak pomoc. Znam
Czytam czat, ja czytam czat. Spokojnie, uspokój się, ja czytam, tylko po prostu trochę mało, bo muszę się na grze też skupić.
Uciekaj, to nie przeżyjesz. Nikt nie będzie decydował za mnie, jasne? To mój tytan. Mój.
Zaraz, zaraz.
To jest bateria. Jeśli ją przeciążyć, wybuchnie.
Dobra, ja muszę kończyć na razie.
Połączenie nie na piedestale. Na mój znak włącz. Bez problemu na.